Więc yo, cześć, siemano ziomeczki, z tej strony GenetiC i w dzisiejszym odcinku dalej lecimy po naszego wymarzonego karambita. 180 zł mamy, a wy w tym momencie wpisujcie w tym właśnie miejscu kodzik GenetiC. Jeżeli macie ukończone 18 lat, to możecie dostać dzięki temu 10% bonusu do depozytu i 2 zł 10 groszy na start. Macie również dużo nagród za doładowanie, od 42 zł do 4200. Macie bardzo, bardzo fajne nagrody i oprócz tego przy wpłacie z kodem GenetiC możecie dostać fajne nagrody tutaj. Driver Glovesy, Digla czy chociażby Kałaszka. Wpłacacie 3 dyszki, bierzecie udział w każdym giveawayu i wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo spoko opcja. Ten Glovesy to naprawdę bardzo, bardzo długo już się utrzymują, więc wydaje mi się, że mogą wkrótce zostać wylosowane, ale to tylko moja opinia. A my już przejdźmy do pierwszego case battle'a. Poprzedni odcinek, jeżeli oglądaliście uważnie, a jeżeli nie, to macie go aktualnie w karcie, skończyliśmy na charmach, więc tak również chciałbym zacząć nasz dzisiejszy odcinek. Mamy tutaj 6 charmów i miejmy nadzieję, że coś z tych charmów nam wypadnie, bo jest to tryb standardowy, więc oczywiście dropy lepsze muszą być po lewej stronie, po naszej stronie. A póki co nic nie widujemy tutaj. No, niebieskie charmy, niebieskie zawieszki to nie jest to. Kostkę trafię. Kostka jest coś tam warta, ale kałaszek na szczęście jest wart więcej. I trzy ostatnie. Oj, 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 ta wupka jest droga, ta wupka jest bardzo droga. Potrzebujemy czerwonego albo różowego znowu. O nie, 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 dobra, przegraliśmy to. Przegraliśmy to, kurde, no mogłem tego underdoga ustawić. Trzeba było ustawić tego underdoga. Zostawmy to i po prostu zróbmy kolejnego case battle'a, który będzie się opierał na tych trzech skrzynkach. 50 zł, zróbmy to na 4 osoby na trybie shared. I liczmy, że coś ciekawego nam wypadnie, bo jeżeli nie, to znowu będziemy wracali do niezbyt dobrego salda. Striking Ninja numer 1. Nic ciekawego ze sobą nie reprezentuje, chociaż dwie dyszki tutaj wpadły, ale AWP-ki, może AWP-ki. AWP Mortis, spoczko, a Herony, no myślałem, że to są te pop by były fajne. I ostatnia nic ciekawego, czyli ten case battle jesteśmy dosyć mocno stratni, 17 zł z 5 dyszek. Zrobiłbym to samo, tylko tym razem na 3 osoby na trybie standardowym. Liczmy, że coś nam wypadnie, bo jeżeli nie, to nasz challenge może się skończyć naprawdę dosyć, dosyć źle. Więc lecimy. Gap Close, Gap Close. Nic nie drop. O kuźwa, no i Michael dropnął, no. A my tylko nic nie dropimy. No i to jest moment na tego underdoga. No nie mogę wyczuć tych trybów. Egzoszkielet, to jest spoko, ale niewystarczające. I ostatnia, potrzebujemy jakiegoś dropu po lewo. I mamy drop po lewo, okej. 150 zł, 185. Znowu wracamy tak naprawdę do zera. No i co? Skoro wracamy do zera, to wydaje mi się, że pora uderzyć w jakąś nową skrzynkę. Steampunk. Widziałem, że ktoś tam dropnął ostatnio bardzo fajnego rycerza z tej skrzynki, więc ja też chciałbym pójść w ślady tej właśnie osoby.
Później przejdziemy sobie na naklejeczki. W sumie wiecie co? Jednak zrezygnujemy z tego i przejdziemy sobie od razu na naklejeczki na buście. One kosztowały 2,70, tak, więc damy sobie tutaj tak, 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 trzy dyszki, trzy osoby, tryb underdog i nic czerwonego po lewej stronie. Mamy tutaj, jak widzicie, 4% i 3,8% na jakieś fajne naklejki. I wbił do nas w ogóle ten gościu, który dropił przed chwilą czerwone naklejki, więc miejmy nadzieję, że szczęście mu dalej będzie dopisywało i że jeszcze coś czerwonego zobaczymy. Druga skrzynka. O, i widzimy coś czerwonego. Dobra, teraz tylko, żeby nic mi nie wypadało po lewo. Okej. Okej, okej, okej. Nic z ostatniej, nic z ostatniej po lewo. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. I to jest to, o czym mówię. To jest to, o czym mówię. Stówa profitu. Pięknie. Dobra, zróbmy sobie to jeszcze raz, tylko na dwie osoby na trybie standardowym. Trzy dyszki wydajemy i mamy już 250. Okej, nasz challenge na naprawdę zrobienie tego karambita wydaje się coraz bardziej realny. Chociaż i tak wydaje mi się, że nie będzie to łatwe. Na pewno nie będzie to łatwe. Nawet nie wydaje mi się, tylko wiem, że na pewno nie będzie to łatwe. Dwie ostatnie skrzynki, potrzebujemy czerwonego dropu po lewej stronie i dostajemy błyskawicę. Błyskawica nie jest zła, ale nie daje nam ona profitu. Lewa strona. Kuźwa, ty, no pięknie. O to właśnie chodzi. Stówa z trzech dych znowu. 360 zł mamy. Z 50 zł póki co, czyli od 50 zł do kosy robimy, tylko że do droższej kosy, którą będzie oczywiście karambit, miejmy nadzieję oczywiście. I zróbmy sobie może Cursed i Ruthless i jeszcze do tego może Danger. 86 zł na dwie osoby. A zróbmy znowu tryb standardowy. Ja wierzę, że jeszcze moje szczęście się nie wyczerpało i że jeszcze coś ciekawego może uda nam się stąd wydropić. Więc zobaczmy. Cyk. Trzy skrzyneczki, Botrosso, lewa strona dropy. No. To nie jest to. To nie jest to. To nie jest to. Mamy jeszcze dwie skrzyneczki. I jeszcze jest szansa. Oj, już nie ma szans. Oj, już nie ma szans. Battle z botami chyba nie są po prostu przeznaczone dla mnie. Oj, zdecydowanie battle z botami nie są przeznaczone dla mnie. Zrobiłbym tego battla jeszcze raz. Na dwie osoby znowu, na trybie standardowym. Poczekamy chwilę, może ktoś dobije. Jeżeli nikt nie dobije, to ja za 5 sekund wezmę sobie... O, Budda. Budda wyszedł z więzienia, gra sobie na CSGO Skinsie, pozdro, PDW, PDW, wariaty. I nie, no trafia 6 dych. Dobra, dwie skrzynki jeszcze. Jeszcze jest szansa, bo ostatni Danger jest drogi. Danger jest drogi. Mam jeszcze szansę. Proszę, coś z Dangera. Lewa strona. Zeus? Okej, o 3 złote. O 3 złote i Budda ograny. Bang, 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 bang. Giorgio 5. Pozdro. 250 zł mamy. Stówka na profit póki co. I Żul do nas dołącza. Nie no, ja mam wrażenie, że ja ciągle widzę tych samych graczy, ale może to i lepiej, może to i lepiej. Droższy u mnie, proszę. No droższy u niego oczywiście. Jak żeby inaczej. Druga skrzynka. O, i teraz on trafia.
Ostatnia. Zeus znowu. No, Zeus to nie jest. Dobra, przegraliśmy to. No, Żul mnie ciągle ogrywa, a z kolei z tamtym drugim ziutkiem ciągle wygrywam. Zróbmy sobie jeszcze jednego case battle'a i tego case battle'a może znowu oprzemy na naklejkach, bo te naklejki w sumie dawały nam najprzyjemniejsze profity na ten moment. Więc 45 zł, tryb standardowy na 3 osoby. 200 zł mamy. Jeszcze na spokojnie, jeszcze na spokojnie, jeszcze nie ma czym się stresować i jeszcze może udać nam się zrobić tego karambita. Oczka albo buźki po lewo. To nie są oczka, buźka co to jest, ale nie taka, jaką chciałbym zobaczyć. Czerwone. Czerwone oczko. Okej, fioletowe, no zawsze jest to coś, ale nie jest wystarczająco. Czerwone oczko lewo. Kuźwa, Rosso, ty śmieciu. No i Underdog go oddał. Znowu czuję, że nie mam czutki do tych trybów dzisiaj. Ostatnie dwie skrzynki. Różowy, niewystarczająco. Potrzebujemy czerwonego z ostatniej. Czerwony, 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 czerwony. No i co, w dzisiejszym odcinku wydaje mi się, że to będzie na tyle. Sprzedamy jeszcze sobie to. 200 zł nam zostaje. Kosa dalej w grze. Zostańcie ze mną do końca i widzimy się jutro. A i nie wiem, czy mówiłem, ale macie konkurs na tego skina. Jeżeli chcecie go wygrać, to łapa w górę pod tym filmem, subskrypcja na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu, a hasłem niech będzie na przykład czy wolicie wodę gazowaną, czy niegazowaną, plus ilość znaków w waszym niku. Elo.